Z moim tempem i moim programem to pewnie ten vlog ukaże się w styczniu.
BLS from the West of Los Angeles.
I haha. Dzień dobry. Witam. Ojeju. Siedzicie teraz obok mnie jak moja bardzo dobra koleżanka i proszę, jaki piękny mamy widok. Poczęstowałabym Was kawą. Miało być bardzo energiczne to powitanie i bardzo no make-up, a wyszło bardzo no make-up i bardzo no energy. Mam nadzieję, że wybaczycie to mi. Dzień dobry ze wsi. Tak wygląda dzisiaj moja środa. Po śladach widzę, że była tu jakaś kobieta o stopach jak kajaki. Czy to byłaś ty? Chyba nie. W ogóle mam do Was takie pytanie, czy Wy jesteście team wstaje wcześnie, czy team wstaje późno? Bo ja na przykład uwielbiam wstawać wcześnie i zawsze mam takie wyrzuty sumienia, jak mi się nie uda wstać wcześnie. I właśnie dzisiaj, mimo że cała reszta śpi, to nie śpię już ja, ale wcale nie jest tak wcześnie. Nie będę się tym przejmowała, życie jest za krótkie. Siedzę w pełnym słońcu. Może się rozciągnę, a może wypiję kawę. Boże, jaka cisza, słyszycie to? Cichutka. Słoneczka. Śliczniutka. Dziwnie strasznie ja się dzisiaj zachowuję w tej kamerze i nie wiem, o co mi chodzi, ale może po prostu taki dzień. Nie jestem joginką. Szkoda by było się nie porozciągać w tak pięknych warunkach przyrody, prawda? Witam się z wami dzisiaj po raz trzeci z miejsca, które najstarsi widzowie powinni pamiętać, bo powstał tu historyczny vlog i właśnie wam wyjedzie zaraz z tej strony albo z tej strony, więc możecie do niego wrócić, jeśli go nie oglądaliście. A jeśli oglądaliście, to tam były takie żarty, że po prostu mogłybyśmy nimi obdarować połowę kabaretów, które teraz właśnie istnieją, a lepiej, żeby nie istniały. Kroję śniadanko, to jest szczypiorek, ale nic nie widzicie, bo jest ciemno jak w dupie. O.
No ten granit jest zupełnie inny w smaku niż tamten. Zmieniłam stanowisko pracy. A teraz będę kroiła pomidorki z awokado. Taką pastę. Zobaczcie, w jakim towarzystwie stoicie. Ponieważ dzisiaj będzie wielki grill, którego nie mieliśmy siły wczoraj zrobić, to dzisiejsze śniadanie musi być lekkie, chociaż na wakacjach się raczej nie oszczędzamy. Julia mówi, że w takim razie cały czas mamy wakacje. Powtarzam to, bo nie wiem, czy słyszycie ją. Adwokato, proszę uprzejmie. O, jest idealny w środku. No, powiedzmy. Takie od ja nie pawliłam. Tutaj mamy pastę. Taką trochę a la Mexicana. To jest polskie wesele i typowe ozdobienie dla sałatki jarzynowej, ale pod spodem jest po prostu twarożek. Oliweczki tu. Kurde. Powoli nabieram energii. Cały dzień będę na słońcu. Wieczorem mnie nie poznacie. Julia się wam nie pokaże.
Bo mam brudne włosy.
Bo właśnie jest w trakcie operacji plastycznej nosa. I po prostu jest cała pozaklejana plastrem. Gdyby ten pies umiał mówić, rzekłby, że właśnie umiera z głodu, ostatkiem sił, stoi na łapkach. Tak?
Ale to nie jest żebrak. On po prostu czuje, że to jest bardzo dobrej jakości pasztecik.
No, wiecie, że ten pies nigdy niczego nie chce, tylko pasztetu. Daj pasztet, daj pasztet.
Może ogórka by zjadł. Pyszny ogóreczek, świeży, zielony. No to jest ogóreczka. <laughs>
Pasztecik, pasztecik, tylko pasztecik. Jezu, widzisz ten wzrok, jaki on jest pełen miłości.
Mhm. Podażę do pasztetu. No chyba, że mnie się odbiera jako w kategorii pasztetu.
<laughs> Basia, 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 Basia. Basia. Basia nie jest głupia. Basia nie czuje orzeszka. Myślicie może, co ona tak stoi, ale ona siedzi. Idziemy na przejażdżkę, jadę sprawdzić, czy pojawiły się już grzyby w miejscu, gdzie 2 lata temu nazbierałyśmy ich tyle, że właściwie dopiero teraz się skończyły te, które suszyłyśmy. O Jezu, ile piachu. Kondycja, where are you? Taki aktywny wypoczynek. Rano joginka, teraz cyklistka. Tak jadę tą dróżką, to od razu usłyszałam Edytę Górniak, która śpiewa: pobiegnij ze mną leśnych duktów szlakiem. To jest odpoczynek. I okej, dojechałam do tego miejsca. Lubię bardzo zbierać grzyby, ale nie czuję się w tym jakaś super ekstra. O, a co to? Jaszczureczka! Widzicie? Wysyłam wam spokój, wysyłam wam fantastyczną energię. Wysyłam wam nawiedzoną żabelkę. To, co widzieliście przed chwilą, to kobieta czerpiąca energię słoneczną. Olej na płótnie. 1817, koloryzowane. Ten vlog będzie pełen nieśmiesznych żartów, energii wewnętrznej i tego, że ostatecznie wszyscy pomyślą, że jestem chora psychicznie. I nie stygmatyzuję tutaj chorób psychicznych. Jak wy się w ogóle czujecie na łonie natury? Dobrze, pójdę już sobie lepiej. Tam wystają łebki. Tutaj oglądamy taki żywy obraz i pobieramy lekcje ornitologii jednocześnie.
Latał myszołów u góry.
Tak, lato myszołów.
O, przyleciał ten ptaszek z wczoraj.
Okazało się, że Konrad z Agnieszką też tam <laughs> jeżdżą. Tylko to jest taka restauracja, ale ma pyszne.
Hello. Wyglądają, jakby były wklejone teraz te włosy w ogóle.
2 godziny kąpieli słonecznej za mną, a przede mną, moi drodzy, fasolka z bułką tartą. Ja tak kocham bułkę tartą, że mogłabym normalnie jeść całą bułkę tartą. Bez fasolki. I to jest bułka tarta z bułki jakby ususzonej przez nas, więc po prostu w niej sama bułka, a nie jakieś coś. A w drugiej opcji jest bułka w śmietanie. Bułka w śmietanie. Fasolka w śmietanie. Bułką. Pyszna. A za chwilę będzie jeszcze pomidorowa, bo wczoraj późnym wieczorem Julia gotowała przepyszną zupę pomidorową ze świeżych pomidorów. Oto i ona. Zupa pomidorowa. Rozlana dookoła talerza. Proszę opowiedzieć o tej zupie.
Świeże pomidory wrzucone, przetarte na rosół. Pycha.
Podsmażone na masełku.
Z czosneczkiem.
Cebulką.
Kluseczki lane.
Masakra.
Śmietanka 30, poproszę salt. Jesteśmy jednak po wsi nogi i jedne z najlepszych lodzików w Polsce ciągną nas nawet na tę 20-minutową przejażdżkę, więc musiałyśmy skończyć z leżakowaniem. I jedziemy.
Ale nietoperze nie są ptakami.
No.
Nietoperze to ssaki, nie?
No, a ktoś mówi, że to ptaki?
Dlatego nie mogły być wysłannikami, co?
Julia, opowiedz nam.
<laughs> No.
Opowiedz nam taką rzecz, jak to jest znać wujka Cosia.
Jesteś po prostu mietłą. Wiecie co? Odkryłam teraz taką nową modę i taki nowy salon, gdzie przedłużają rzęsy. Jest to metoda 2 miliony do 1. Myślę, że większość z Was będzie zadowolona, a większość z kobiet będzie naprawdę zadowolona. Pokażę Wam. I to robią w kolorze, jakim chcecie. Byliny. Zawsze jak tędy jadę, to myślę, że to są bliny i widzę od razu bliny z kawiorem.
I od razu chcę je zjeść.
Szczepię mnie oko tak sobie.
Wspaniałe są.
Idź na dietę.
W kuchni Lidla wita Was genialna instalatorka kadrów. Nie widać ani deski, ani noża, ani mojej głowy. Nie widać nic. Będę robić sałatkę grecką, najbardziej skomplikowaną, najtrudniejszą. Mam umyte warzywa. Jest to ogórek, dwie papryki, cebulinda, pomidorki koktajlowe, oregano, oliwki i przepyszna oliwa z Sycylii.
Bo wiecie, że w prawdziwej sałatce greckiej to nie ma sałaty. Tylko są warzywa z fetą, której nie wzięłam. Przyniesie mi pan fetę? Fetę! W lodówce! Dziękuję. Jeśli się zapytacie, czy na co dzień tak wolno kroję, odpowiedź będzie brzmiała tak, na co dzień też tak wolno kroję. Ja w ogóle strasznie wolno gotuję, przyrządzam jedzenie do grilla, nic tak nie pasuje dobrze jak sałatka grecka. A jak wy spędzacie wakacje? Z moim tempem i moim programem to pewnie ten vlog ukaże się w styczniu i będziemy wspominać, jak w sierpniu było gorąco. No i wiem, że oliwki powinny być generalnie rzecz biorąc czarne. Te są pyszne.
Gdzieś się schował.
O, może pan teraz pomachać. Je, pan Mirek nam macha.
Czy cały czas się gra?
Teraz tak. Ach, co, chciał pan coś niecenzuralnego powiedzieć? Idź sobie, oso.
Ale niech se zje, no. To.
Mięso będzie jadła? Nie.
Kurde.
Tu są 3 plastry szynki, 3 karkówki i 3 takie bekoniki. Te bekoniki.
3 jak 3, po dwa.
Po dwa?
Po dwa. Nie.
No to się podzielimy.
Oczywiście, że.
Ale jeszcze są kiełbaski.
A co Ilunia na górze jest?
Bo jakoś jej smutno. Ale teraz płakała.
No przepięknie to wygląda. Osuniu, no weź, no babcia Stefa mówiła, że jesteście pożyteczni. Szerszeń we mnie budzi jakieś takie negatywne doznania, ale osy nie. No wiecie, w Zakopanem na poddaszu przyklejona była taka wielkie gniazdo os. Wielkości małej kapusty. Ja mówię, babciu, tam są ten, ja idę zerwać. <gasps> Oni się waż.
A chciał pan to zerwać?
Nie ma większych, tak. Mówi, nie ma większych przyjaciół jak osy. Przy nich nie ma much, nie ma różnych, wiesz, innych takich.
Słuchajcie, nie popłakałam się przez cały czas krojenia cebuli, a teraz mnie... No teraz coś tak. Może to dlatego, że sierpień, a sierpień to już trochę jesień. Sierpień jest tak jakby granica między latem a jesienią. Co po kerku? Będzie to bardzo leniwy materiał. Na najfajniejszych wakacjach to tak. Jesz pyszne rzeczy, odpoczywasz, albo zwiedzasz, albo leżysz i cieszysz się życiem. No, dokładnie to robimy. Oliweczki. Ja to lubię w całości, nie lubię pokrojonych do takiej sałatki. A na pizzy z kolei, wiem, że jest to bardzo zajmujące i interesujące, lubię właśnie krążki takie pokrojone. Oglądaliście Sausage Party? To właśnie przed chwilą nam się to przydarzyło i kiełbaski zaczęły uciekać z grilla. W ogóle te oliwki są mega pyszne, genialne, jest ich prawie kilogram. Kosztują 17 zeta i są mega, mega, mega szul. Ale nie dużo, bo jest słona feta już.
Nie żałujemy. Bardzo zdrowa oliwa jest. I oreganko. Ja meszu, meszu. Spróbuję. To zawsze lubię takie świeże sałatki, nie lubię takich zleżanych. O. O. Mhm. Tak. Tak wygląda nasz dzisiejszy wieczór. Piękne drzewka. I... Yeah. Boże, jak to pięknie wygląda, jestem wzruszona.